Cześć, witajcie. Dzisiaj przedstawiam wam tutaj nowy nabytek w gospodarstwie. Jest to mianowicie Zetor osiemdziesiąt jedenaście, czy tam Ursus C trzysta osiemdziesiąt. No, tak zwana osiemdziesiątka na nasza, tam w Czechach to było jako Zetor, nie? Współpracuję to dzisiaj z siewnikiem Agromaszu, tak jak widzicie. Sieję łubin i po prostu mi go trochę zbrakło, nie? Tak jak widzicie. Łubinu nie zaprawiałem, bo zazwyczaj zastosowaliśmy tą nitraginę, ale mi po prostu jej zabrakło, już nie chciałem się do sklepu jechać i tak dosłownie końcówka na dosiew będzie bez nitraginy, bez żadnej zaprawy. Tak to się przedstawia. Taki oto nabytek. Powiem tak, ktoś może stwierdzić, że to kupa złomu i tak dalej, ale dla mnie to wystarczy. Coś nowego, nie sześćdziesiątka, a jak widzicie, taki sprzęt. Sprzętem fajnie się jeździ, sporo przełożeń, dobry podnośnik. Wiadomo, nie, zaniedbany i tak dalej. Poprzedni właściciel e, miał go tam u siebie. Trochę czasu on przy paszowozie chodził. Jest dużo, dużo rzeczy do zrobienia, ale jakoś tam pomału myślę, że ten ciągnik doprowadzę do stanu używalności. Także tak to się przedstawia. Tak jak widzicie, tutaj mamy posiane już prawie cały kawałek. To jest dokładnie osiemdziesiąt pięć arów łubinu. Odmiana, jaką sieję, to jest łubin Sonet. Odmiana samokończąca, słodka. Ogólnie dobra sprawa do, w żywieniu bydła czy, czy zwierząt jakichś tam gospodarskich typu kury, czy sporo białka. Tak to się przedstawia. A, chciałem powiedzieć jeszcze, ogólnie zapytać, bo to w sumie mój taki większy ciągnik, mój typowo mój. Jeszcze nawet go nie przerejestrowałem w sumie, bo tam jeszcze parę rzeczy jest do zrobienia i, i tego. Ale chciałbym się dowiedzieć odnośnie tego typu ciągników. Jeżeli ktoś tam będzie w posiadaniu jakichś instrukcji, katalogów, części, napraw, bardzo bym był zainteresowany. Jeżeli ktoś może, to niech podeśle do mnie na maila czy na Instagram. Wyślę jakiś link. Tam będziecie mieli w opisie.
No i bym chciał, żeby ktoś to mi tam podesłał. Jeżeli macie takie rzeczy, nie? Ciągnik jak na razie sprawuje się nieźle, chodził w ciągniku i w agregacie. Ubytków oleju nie zauważyłem, wycieki są, ale to z hydrauliki, to wszystko będzie do ogarnięcia. To w sumie będzie na tyle. Trzymajcie się do następnego odcinka. Już niedługo coś nowego, może z naprawy, może z czegoś. Do zobaczenia wkrótce. Trzymajcie się, cześć.